Siema, to ja i dzisiaj zagramy w G T A Grand Theft Auto trzy. Się wczytujemy. Zrobię, będziemy robić misję. Ja teraz zrobię takie cięcie i ja już będę na miejscu. No to widzimy się po przerwie. No, ja już jestem na miejscu. Już wziąłem sobie misję. I teraz muszę go zabić szybko. Mamy sobie. Uuu. Dobra, zabity. Teraz muszę go odnieść, ten samochód do koleżki. No to jedziemy. Nie umiem zbyt dobrze jeździć, sorry za to. Kurde. Słuchajcie, ja zrobię cięcie, bo coś mi się z mikrofonem stało. Widzimy się po przerwie. No, już jestem na miejscu. Teraz muszę oddać samochód. No, to jest koniec już misji. Mówiłem, że tylko jedną misję będę robił. Mam za słabego nagry- mam za słabą nagrywarkę do tyle filmów. Więc widzimy się w kolejnym odcinku G T A. Będę grał aż do drugiego miasta, robił misję. Dobra, dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie. Narka.